Witam serdecznie. Chciałem dzisiaj troszkę opowiedzieć o naszej firmie, firmie ALTAIO, która jest firmą z samego serca Polski. Mieścimy się w samym centrum Wielkopolski, ale mamy uprawy w całej Polsce. Ogólnie nasza firma posiada około dwudziestu pięciu hektarów konopi, pól konopnych i posiadamy również trzy laboratoria w całej Polsce, gdzie te konopie przerabiamy, ekstrahujemy i robimy z nich produkty konopne takie jak nasze olejki. Naszą misją w zasadzie jest ta tworzenie najwyższej jakości produktów z konopi siewnych i spopularyzowanie generalnie konopi jako produktu zarówno medycznego, jak i produktu spożywczego, jak i produktu budulcowego, tak? Czyli budulca, z którego możemy zrobić tkaniny, z którego możemy zrobić panele, z którego możemy zrobić domy, budować. Yy, Marka ALTAIO skupia się głównie na olejkach i ekstraktach konopnych. Tutaj się wszystko zaczęło, cała przygoda. Później podczas procesów technologicznych zaczęliśmy robić również inne produkty, które też są oparte na konopiach. Mamy konopne nasiona, mamy konopny olej, mamy konopne herbaty uspokajające, mamy również inne suplementy diety, które są bądź mieszane z konopiami, bądź występują jako wsparcie i dodatek do konopi. Serdecznie zapraszamy Państwa do zapoznania się z ofertą firmy ALTAIO. Zapraszamy przede wszystkim do zapoznania się z produktami konopnymi, z tym jak działają, z tym jak je zażywamy i co mogą zmienić w naszym życiu. Naprawdę warto, polecamy.